Przyjemna konieczność.
Pisanie jest dla mnie
Sposobem myślenia.
Ciąg czynności myślowo-czuciowych.
Udzielaniem głosu tym, którzy go nie mają.
Szansą powiedzenia tego, czego nie umiem powiedzieć w życiu. Moja książka Hista and Her Sista, bo taki nosi tytuł, jest właściwie o histerii, która wydawałaby się takim tematem XIX-wiecznym, ale moim zdaniem ciągle wraca i nawet jeżeli histeria kobieca została wymazana, wyrzucona z listy chorób psychicznych, to jednak wciąż mówi się o histerycznych kobietach. I ja śledzę w sobie i w innych kobietach tę histeryczność, a raczej to, jak społeczeństwo narzuca kobietom jakby tezę, że są histeryczkami, żeby im coś odebrać, żeby im nie dać prawa do własnego głosu. Ostatnio usłyszałam, że histeryczka to jest kobieta, która domaga się, walczy o to, o co nie muszą walczyć mężczyźni. I trochę o tym jest ta moja książka. Ona jest trochę czasem smutna, ale czasem jest taka na śmiechu, bo histeria to jest też taki histeryczny śmiech. Pisanie na tle innych, myślę, że to jest pisanie, które się rozwija w przeplocie, w jakimś takim zaplątaniu o inne języki, o jakieś takie braterskie czy siostrzane, czasem oczywiście na kontrze, czasem w jakimś takim związku właśnie bliskim. Nie widzę tego pisania jako bardzo osobne, gdzieś tam egotyczne i pisane w oderwaniu od wszystkiego. Uważam, że ono zaplata się też o tkankę społeczno-polityczną w mocny sposób. No i właśnie jest takie rozpięte o cudze języki i zawsze tego chciałam. Pisanie jest dla mnie próbą czy szansą powiedzenia tego, czego nie umiem powiedzieć w życiu. I to nie umiem powiedzieć od zawsze, mimo tego, że jakoś walczę o ten własny głos również w życiu pozapoetyckim, ale jednak w poezji jest mi to powiedzieć łatwiej. A myślę, że również jest to jest mówienie też w imieniu innych, którzy podobnie jak ja boją się wyrazić własny głos. Ja te głosy wydobywam. Ta książka dlatego będzie taka, jak w ogóle moje wiersze, będzie wielogłosowa, wielowarstwowa i gdzieś między tymi językami jest też to moje własne, mój własny głos.